Dobra, to teraz już zostawmy te suczki i pieski.
<laughs>
Porozmawiajmy o tym związku. Jaki on był? Jak go wspominasz?
Wiesz co, każdy związek staram się wspominać pozytywnie, tak? Bo co by nie było, są dużo też wspaniałych chwil przeżyłem, więc nad po rozstaniu staram się nie rozgrzebywać, że to, to i to było, tylko staram się patrzeć na to, że mówię, no kurczę, fajnie było, tak? Fajnie było, dużo też, mówię, tych chwil wspaniałych przeżyłem, miłych i staram się to pamiętać niż bardziej, wiesz, te zgrzyty. A zgrzyty były, tak? Jak wiadomo, no jakby nie było, to dalej bym był w związku.
I by cię tu dalej nie było.
I dalej by mnie tu nie było, tak? Więc coś jest za coś, tak? <laughs> Można powiedzieć.
No dobra, moi widzowie bardzo lubią takich szczegółowych informacji. To jaki jest powód waszego zerwania, taki oficjalny?
Oficjalny?
Sprzeczność charakteru?
Sprzeczność charakteru, można tak to nazwać, tak? Ogólnikowo, sprzeczność charakteru.
A jak to się objawiało? W sensie...
Mieliśmy podobne charaktery, tak? Nawet jak ja starałem się na kompromis, to nie zawsze dobrze to wychodziło, tak? Mieliśmy właśnie jedno i drugie lubiło postawić na swoim.
O, no to nie bardzo.
Nie, że jak to jest? <laughs> No nie bardzo, nie? Ale plus taki bardzo dobrze gotowała. <laughs> No i dużo przepisów mnie nauczyła, tak?
No to jakoś tam ratowała.
Tak, <laughs> można powiedzieć, że tak ratowało, nie?
Czyli po kłótni robiła obiad. I wtedy <laughs> można było łagodniej spojrzeć na sytuację.
<laughs> Tak. No można tak powiedzieć, wiesz.
A wytykała ci na przykład jakieś inne dziewczyny? Podejrzewała cię o zdradę?
A która tak by nie wytyka i nie podejrzewa?
No nie wiem, no może takie są.
<laughs> Nie zdarzyło mi się, a tobie się zdarzyła jakaś?
Nie, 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 nie.
No właśnie. Mi też niestety nie. No chyba to już i w naturze jest.
Ale że miała powody, czy nie miała powodów?
Nie miała żadnych powodów. Nie miała żadnych powodów, ale mówię, no tak chyba to i w naturze jest, nie? Takie podejrzewanie i wytykanie.
Dobra, to zostawmy już ją w spokoju. Powiedz, czy ty masz z nią kontakt.
No może lepiej. Nie mam już.